Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania pysznych pierogów z borówkami amerykańskimi. Kiedyś wydawało mi się, że borówki amerykańskie na pewno nie nadadzą się do pierogów, ale to jest błąd. Pierogi z borówkami są wyśmienite. Mogłabym powiedzieć, że nawet stanowią pewne zagrożenie dla tradycyjnych pierogów z jagodami. A jako że w tym roku borówek amerykańskich jest naprawdę sporo, to gorąco zachęcam Was do przygotowania dzisiejszych pierogów. Będziecie zachwyceni ich smakiem. A po więcej przepisów zapraszam oczywiście na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Na początku na blat nasypuję mąkę pszenną jasną. W mące robię dołek, wlewam wodę, wbijam jajko i doprawiam ciasto delikatnie solą. Oczywiście to wszystko możecie też zrobić w misce. Następnie ciasto zagniatam do momentu, aż będzie elastyczne i gładkie. Możecie też w trakcie delikatnie dolać troszkę wody, czy też odrobinę mąki, jeżeli wyczujecie, że ciasto jest zbyt sztywne lub zbyt lepi się do dłoni. Następnie ciasto polecam na dziesięć minut zawinąć w folię spożywczą i odłożyć, aby odpoczęło. Wtedy będzie łatwiej się wałkować. Blat posypuję delikatnie mąką, układam ciasto. Ja zawsze sobie dzielę na dwie części, aby łatwiej mi było wałkować troszeczkę mniejsze kawałki. I wałkuję dość cienko. Następnie za pomocą szklanki czy też kieliszka wycinam kółka. Na każde kółko nakładam kilka borówek amerykańskich, to w zależności od ich wielkości. Dosypuję mniej więcej jedną trzecią łyżeczki cukru. Zlepiam brzegi ciasta i robię falbanki. Z podanej porcji wyjdzie około pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pierogów. Następnie wrzucam pierogi do wrzącej, osolonej wody i gotuję około cztery pięć minut od ponownego zawrzenia, czyli od chwili, kiedy pierogi ponownie wypłyną na wierzch. Następnie pierogi nakładam łyżką cedzakową na talerz. Przygotowuję śmietanę, mieszam ją z cukrem. Może to być gęsta śmietana lub śmietana kremówka. I takim śmietanowym sosem polewam gorące pierogi. Całość możecie jeszcze udekorować listkiem mięty, aby ładnie prezentowało się na talerzu. Pierogi są wyśmienite, smakują naprawdę równie dobrze jak z jagodami, a nawet mogą stanowić dla nich poważne zagrożenie. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.